Dzień dobry, assalamu alaikum, witam Was ten piękny, słoneczny piątek już z Polski. Dzisiaj podzielę się z Wami moimi doświadczeniami w podróżowaniu z dzieckiem. Mam to szczęście, że podróżowałam z trzy i pół miesięcznym dzieckiem, z cztero i pół miesięcznym dzieckiem, z dwuletnim dzieckiem, prawie dwuipółletnim dzieckiem. I te doświadczenia w podróży z dzieckiem małym i tym większym są zupełnie, zupełnie różne. Mam również to szczęście, że zawsze w podróży towarzyszył mi mąż, więc nie byłam w niej sama. E, więc to nieco inaczej, kiedy ktoś zmuszony jest do podróżowania samotnego z dzieckiem. E, do obu podróży przygotowywałam się wcześniej, e, czytając różne vlogi, blogi, e, strony w internecie. E, przeczytałam też książkę o podróżowaniu z dziećmi, którą bardzo polecam. E, I myślałam, że do tych podróży jestem znakomicie przygotowana. Pierwsza podróż, czyli podróż z dzieckiem trzy i pół miesięcznym, była dość łatwą podróżą, ponieważ dziecko większość lotu przespało, leżało u mnie na rękach, było bardzo zadowolone z bliskości mamy i właściwie nie zauważyło tego, że odbywa się w jego życiu jakieś większe wydarzenie, tak daleka podróż, bo najważniejsze dla niego było to, że ja, mama, jestem blisko. Właściwie większość lotu została przespana, wybudzało się dziecko jedynie na karmienie i zmiany pieluszek. Jednak podróż z dzieckiem dwuletnim jest pełna, pełna niespodzianek. Mimo tego, że dziecku spakowałam plecak, zabrałam zupełnie nowe zabawki, książeczki, naklejki, które na co dzień bardzo lubi, to w podróży okazało się, że mój dwulatek oznajmił mi, że książeczki czyta się w domu, naklejki również nakleja się w domu, a kolorowanek nie robi się teraz. Dziecko również zasnęło w samolocie, co było bardzo, bardzo dobre, bo mogłam też sama troszkę odpocząć. Ale kiedy się wybudziłam, powiedziało, że ono chce już wyjść, ono chce iść na polko. Lot trwał sześć godzin. Po godzinnej drzemce, godzinnej zabawie, pozostałe cztery godziny moje dziecko spędziło na spacerowaniu po samolocie i pytaniu, a co to, a czemu? I co pół godzinki pytało, czy już możemy się zatrzymać, otworzyć drzwi i wyjść na polko. Myślę, że współpasażerowie byli bardzo cierpliwi w tym zachowaniu mojego dziecka. Starałam się im nie przeszkadzać, starałam się, żeby moje dziecko też nie przeszkadzało. No ale jednak chodzący maluch zadający miliardy pytań na pewno był dość uciążliwy.
Więc myślę, że nawet jeżeli wydaje nam się, że jesteśmy gotowi na taką podróż z dziećmi, musimy pamiętać, że w tej podróży wiele nas może zaskoczyć. Ważną rzeczą, którą warto spakować, kiedy wybieramy się z dziećmi, jest jedzenie, przekąski. No i właśnie, przekąski. Temat przekąsek jest bardzo, bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o żywienie dzieci i dorosłych. Nie jestem przeciwna przekąskom w żywieniu dzieci, ale uważam, że te przekąski powinny być jak najbardziej naturalne, jak najzdrowsze. Nie powinny zawierać na pewno dodanego cukru, powinny zawierać minimalną ilość soli. I najlepiej, jeżeli dzieci do, do roku czasu tej soli w ogóle nie będą dodanej spożywać w pokarmach. I moim odkryciem są na przykład takie musy owocowe, które doskonale spędza, sprawdzają się w podróży. Dodatkowo z firmy Babcia Ania są takie herbatniczki mini dżungla i ta dżungla też doskonale się sprawdza. Wszelkiego typu owoce, warzywa pokrojone w słupki też są doskonałą przekąską dla takiego malucha. A jak wiadomo, Polak głodny coś zły, dziecko dodatkowo znudzone może po takie przekąski sięgać w podróży. Ważne jest też zadbanie o odpowiednie nawodnienie dziecka. I linie lotnicze zazwyczaj umożliwiają rodzicom małych dzieci zabranie porcji wody dla dziecka. Warto się o to upomnieć, bo może być tak, że przy odprawie przez bramki będą robić nam małe problemy, mówić, że tej wody nie można zabrać. Trzeba wtedy podkreślić, że jesteśmy z małym dzieckiem i ta woda jest właśnie dla dziecka. Jeżeli interesuje Was podróżowanie z dziećmi, zapraszam do zadawania pytań w komentarzach albo na vlogu. I życzę Wam wszystkiego dobrego, bo jeszcze miesiąc wakacji przed nami. Chciałabym zapytać, jakie Wy macie doświadczenia z podróżowania z dziećmi i czy Wy w najbliższym czasie wybieracie się gdzieś ze swoimi dziećmi. Jeżeli nie macie dzieci, może macie wnuki, może macie dzieci w rodzinie, w, wśród znajomych i może właśnie im warto polecić ten dzisiejszy filmik. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia już w przyszły piątek.